W dzisiejszej odsłonie zestaw do retynizacji, który składa się z emulsji kojąco-regenerującej oraz z półprocentowego retinolu. Zestaw dodatkowo zawiera ulotkę o produktach oraz o stosowaniu. Jest tutaj taki ośmiotygodniowy plan, jak należy to stosować i z jakimi kosmetykami. Krok pierwszy, mleczko cztery w jednym. Myjemy twarz na mokro, tak jak zwykle. Następnie spłukujemy wodą i wycieramy czystą ściereczką. Należy odczekać pięć do dziesięciu minut, a następnie zmieszać jedną pompkę emulsji z jedną pompką czystego retinolu. Wymieszać i nałożyć na twarz według schematu pokazanego w ulotce, czyli, czyli czoło, policzki, broda oraz nos. Należy odczekać, aż kosmetyki dobrze się wchłoną i stosować kolejno, tak jak zwykle, krem pod oczy. Następnie serum może być na przykład z kwasem hialuronowym. Serum na dobranoc, na twarz i szyję, tak jak zwykle. Na koniec nasz krem z cudownego zestawu na twarz. Nie zapominamy też o szyi. Kolejne retynizacje wykonujemy według planu na ulotce. Jeżeli też chcecie taki zestaw odmładzający, piszcie, dane są na ekranie. Pa!